Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Dzisiaj taki spontaniczny odcinek, stwierdziłem, że pokażę wam, jak w tym roku wygląda trasa bestyja i dlaczego jest to jedna z ciekawszych dla mnie tras. Lecimy z helmet camem, z moim komentarzem.
Na początek dla niepoznaki bardzo łatwy drop, ale od razu wpadamy w całą sekcję najtrudniejszych na tej trasie hopek. Trudność tych hopek polega przede wszystkim na tym, że są one skrętne, czasami o lądowanie i od razu wybicie, a potem mamy hopeczkę, przed którą jeżeli nie przyhamujemy, to na pewno walniemy flata. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o większe hopy, bo tutaj już dalej mamy bardziej sekcje terenowe. Ciekawe jest, że często ludzie obserwując tą trasę z gondoli myślą, że to jest trasa bardziej alejnowa, a ona jest bardziej terenowa, wertepowa. Zresztą widzicie cały czas po wertepach, korzeniach, wertepach, korzeniach. I naprawdę to w tej trasie mi się mega podoba, bo e, pomimo, że są wertepy, jest troszeczkę hopek, o, czasem takich rzeczy bez sensu jak hopa z kawałka kładki, to jednak możemy odnaleźć na niej naprawdę dużo, dużo flow. Mamy malutki przeskok i zaraz zbliżymy się do najtrudniejszego elementu trasy, czyli do tej ścianki. Ja wiem, na nagraniu wygląda na bardzo łatwą, ale powiem wam, że to jedno z trudniejszych elementów, a zaraz dalej kolejny dość trudny element. Tego zupełnie nie rozumiem. Ten drop jest w zasadzie na zerowej prędkości po zawrotce, nieprzyjemny. Uważam, że tam zdecydowanie powinno być lepsze lądowanie, ta zawrotka powinna być większa. I teraz wpadamy w bardzo fajną sekcję. Zobaczcie, hopka, hopka, hopka. Tych hopek jak jedziemy praktycznie nie widzimy, ale one są tak fajnie ułożone w terenie. O, poczekajcie. To jest najbardziej niepłynny element trasy. Myślę, że to e, była jakaś inspiracja, żeby potrenować przed Czarną Górą. Dobra, wracajmy dalej do tej płynności, bo naprawdę niby mamy teren, mamy mini wybicia i ciągle na tym rowerze możemy płynąć. Zaraz znowu wyskoczę z lasu i będzie kolejny element, który widać z gondoli, czyli hopa nad drogą. E, ta hopa o tyle jest słaba, że ma dość płaskie lądowanie i naprawdę czuć dosiad. Zaraz za tym mam jeszcze kolejną sekcję. To, co mi się nie podoba, to jest lądowanie i bardzo ostry zakręt i chyba tutaj będzie dość e, podobnie. No ale jak widzicie, jest teren i cały czas są jumpy, cały czas są jumpy takie mocno naturalne. O, to jest element, gdzie też jest duży dosiad, bo spadamy na mikrolądowanie, e, naprawdę twarde lądowanie. I kolejny wjazd do lasu będzie. O, tutaj no, to może nie jest zbyt przyjemne, ale to, co jest fajne w tej trasie, to uniwersalność. Jeździmy po wszystkim, a czasem też trzeba jeździć po gruzie, więc elementy gruzu na trasie też się znajdują. Każdy z elementów trasy, wyżej, niżej, e, jest troszeczkę inny. To jest naprawdę w tej trasie to, co mi się mega podoba, bo jadąc jeden raz taką trasę, w zasadzie jeżdżę po wszystkim. I po ściankach, i po gruzie, i po hopach, i po trudnych zakrętach, i po profilowanych zakrętach, i po otwartych zakrętach. Będziemy mieli nawrotkę do lasu, tu będą, będzie kilka łatwiejszych elementów. Nawet jest fajne podparcie, jakiś tam flow się trzyma.
Tutaj jest skok do góry, no i tu powinienem utrzymać cały czas górę, a jednak spadłem w dół i dopiero zarzuciłem zakręt. O, w tym miejscu na pewno musi być przebudowane, bo w ten materac bardzo łatwo wypaść, nie ma tam podparcia. Ostatnio jeżdżąc z kursantami, niestety niektórzy tam wypadali. To jest bardzo fajna ścianka z zakrętami i tu jeżeli będziecie się martwić, czy skakać to pomiędzy drzewkami, to nawet to można przejechać, jest fajny element. No i tu jest ten właśnie flow, cały czas widzicie, trzymam stałą prędkość, trochę hamuję, trochę skręcam, ale cały czas jadę jednostajnie, fajnie i płynnie. Na pewno jest to jednak trasa, której trzeba się troszeczkę nauczyć, bo przy pierwszym zjeździe pewnie kilka rzeczy nas zaskoczy, ciężko nam będzie złapać ten flow, bo na niektóre elementy po prostu musimy się przygotować. Ale już jeżeli będziemy znali kilka przeskoków, na przykład jak ten fajny shark z ścianki w ściankę, to naprawdę, tak jak widzicie, wszystko ładnie się składa. Chociaż teraz będę dojeżdżał do hopy, która powstała niedawno i myślę, a nagrywam, to skoczę. No, na pewno troszeczkę zabolało, ale jak widzicie, nawet mi się zdarzają niedoloty i nie ma problemu, żebym wam taki niedolot pokazał, więc jeżeli myślicie, że mi się takie rzeczy nie zdarzają, to mi się zdarzają i nawet najlepszym takie rzeczy się zdarzają. Mamy kilka przelotów przez nartostradę, wtedy chwileczkę możemy odpocząć, ale naprawdę cały czas, cały czas coś się dzieje. Kolejny wlot do lasu, zaraz będziemy dojeżdżać do kładki. Na kładkę możemy najechać nie tą, tylko kolejną szeroko albo wąsko. Polecam wam jednak wąsko wtedy, kiedy ja przyjechałem. No i będziemy mieli sekcję trzech hopek. Step down, step up i double. Step down, step up i będziemy mieli double'a. Ogólnie jeżeli potraficie skakać, to jeżeli zbudujecie prędkość na pierwszą hopę, to dalej naprawdę jest już lightowo. Tutaj troszeczkę dojazdóweczki, przejazd przez drogę. Nawet przyspieszymy. I cyk, wpadamy w ostatnią sekcję. Na ostatniej sekcji będą najtrudniejsze zakręty, takie mocno nawracające, czasem z kiepskim podparciem. Każdy będzie inny. Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę i już zaraz się zaczną. Jest pierwszy zakręt. No widzicie, że gdzieś tam szukam tego podparcia. Kolejny, gdzie tam trzeba szukać. Nie jest to tak idealne, że a narzucimy sobie i ładnie on się złoży. Cały czas jednak trzeba tego podparcia szukać, tego otwarcia zakrętu, łuku, po którym jedziemy. Tutaj to w ogóle jest bardzo trudne. Skok w zakręt, który nie ma podparcia, ale już na koniec mały przeskok i czeka nas ten drop, który znowu widać z gondoli. Drop jest łatwy, dość lekko się ląduje, na pewno wygląda on gorzej niż w rzeczywistości się go leci.
I to była bestyja. Jeżeli wam się podobał taki typ odcinku, na szybko, z komentarzem, to koniecznie łapki, komentarze i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się, cześć!